I już się nie pytamy, czy przebaczyć, tylko jak to zrobić. Uczyńmy zatem dzisiaj kolejny krok. Mówiliśmy ostatnio, że ten, kto krzywdzi, zasadniczo robi to nie z powodu przemyślanego okrucieństwa, to się zdarza bardzo rzadko, ale z powodu tego, że ma niedobór miłości i zaczyna krzywdzić świadomie, nieświadomie. Pomyślmy o sobie. Czy możemy powiedzieć, że my nigdy nikogo nie skrzywdziliśmy? Czy możemy powiedzieć, że jesteśmy tylko ofiarami i nie mamy w swoim życiu takich bliźnich, którzy są ofiarami naszych słów, naszych postaw? Tylko Pan Jezus i wierzymy, że dzięki Chrystusowi Matka Boża byli bezgrzeszni jako ludzie. I jeżeli popatrzymy, że oni byli tylko ofiarami głupoty innych i nie mieli w swoim spisie ludzi, których spotkali, tych, których skrzywdzili. I gdy popatrzymy, że Pan Jezus oraz Matka Jego, czyli Maryja, mieli w swoim sercu zawsze dar przebaczenia. Nie było takiego człowieka, któremu oni nie przebaczyli. To jeżeli pomyślimy, że my nie jesteśmy tacy jak Pan Jezus czy Matka Boża, daleko nam do nich, nawet daleko nam do wielu innych wspaniałych świętych. Daleko nam do Jana Pawła drugiego, daleko nam do świętego Pawła, daleko nam do Faustyny, daleko nam do Jana od Krzyża, daleko, daleko. Jeżeli pomyślimy, że jednak począwszy od Pana Jezusa wszyscy pozostali święci, wzorując się na Chrystusie, potrafili przebaczyć, to dlaczego ja nie mam prosić o ten dar? Nie ma innej drogi. Jeżeli jednak uznam w sobie człowieka, który, który też ma na sumieniu ludzi, których skrzywdził. Często jest też tak, że ludzie, którzy komplikują sobie relację wzajemną, są w obu przypadkach i ofiarami, i krzywdzicielami. W obu, w obu przypadkach trzeba w olbrzymim procesie pojednania dojść do prawdy o tej relacji. W którym momencie ja byłem ofiarą, ale w którym momencie ten drugi człowiek, z którym zadarłem, był ofiarą moją. Są też przypadki, mówiliśmy o tym ostatnio, w których to przypadkach ja jestem tylko ofiarą, Krzywdziciel, który dopuścił się zbrodni przeciwko mnie, w tym momencie nie jest człowiekiem, który może mnie obarczyć winą, ale nie jest on jedyną osobą, którą znam. Są jeszcze inni ludzie w moim życiu, którzy kiedyś też mi przebaczyli albo powinni przebaczyć, bo każdy ma coś tam na sumieniu. Przebaczenie, istotny dar Bożego miłosierdzia w czasie roku miłości Bożej, tym bardziej przez nas wymadlany. Są takie osoby, które, które nie chcą, po prostu nie chcą przebaczyć. Albo które spychają trud przebaczenia do głębokiej swojej podświadomości i próbują skrócić, iść na skróty w procesie przebaczenia. Później mówią, że już przebaczyli, że już darowali winy, ale tak naprawdę wielokrotnie ich postawa pokazuje wręcz coś odwrotnego. Wiele osób potrafi się wyprzec, gdy słyszą: słuchaj, ty nadal masz w sobie nienawiść. Nie tyle urazy. Twoje gesty, twoje słowa o tym człowieku, który jest twoim skrzywdzicielem, wskazują na to, że sobie nie poradziłeś z doznaną krzywdą. Wielokrotnie ci ludzie powiedzą: nieprawda, nie zgadzam się. A jednak przebaczenie jest procesem niełatwym, ale strasznie istotnym. Ci, którzy jednak nie przebaczą, albo którzy oszukują siebie bądź innych, że, przez, że przebaczyli, zaczynają przesadzać w pewnym momencie, jeśli chodzi o ich punkt. Przesadzają na swoim punkcie. Wtedy, kiedy jest element nieprzebaczenia, osoby, które nie dokonały tego daru wobec siebie czy innych, zaczynają podtrzymywać własną dumę. Zaczynają zranioną pychę i ambicje przenosić na pierwsze miejsce w swoim życiu. Wielu, nie chcąc wejść na drogę przebaczenia, nie chce się upokorzyć przed samym sobą. Mają na swoim punkcie jakieś wybujałe, wyolbrzymione oczekiwania. Nie potrafią już przyjąć krytyki, nie potrafią już przyjąć rady od innych. A zatem, jeżeli chcę sprawdzić, czy przebaczyłem, mogę postawić sobie kilka pytań w moich ćwiczeniach duchowych. Po pierwsze, czy potrafię pomodlić się za człowieka, który mnie skrzywdził?
Po drugie, czy, czy zdarza mi się ciągle o nim źle mówić? Jeżeli próbuję nawiązywać w moich rozmowach do tego, że ten człowiek jest niewarty, niewarty spojrzenia i uwagi innych, to ciągle nie przebaczyłem. Po trzecie, czy umiałbym jako chrześcijanin pomóc temu człowiekowi, mojemu krzywdzicielowi, który by w danym momencie znalazłby się w katastrofa- katastrofalnej sytuacji? Jeżeli umiem szczerze odpowiedzieć na te pytania, to będę potrafił zrozumieć i zobaczyć, czy już przebaczyłem, czy jeszcze nie. Boże, daj mi dar przebaczenia. Przebaczenie jest jednak czymś innym niż pojednanie. O ile do przebaczenia nie, potrze- nie potrzebuję drugiego człowieka, to do pojednania jest mi on potrzebny. Przebaczenie jednak zawsze uprzedza pojednanie, bo pojednanie jest wymianą przebaczeń. Przebaczenie ma charakter wewnętrzny, a pojednanie ma charakter zewnętrzny. Muszę się spotkać z drugim człowiekiem w połowie drogi. A zatem ktoś może przebaczyć, ale nie być pojednanym, ponieważ nie w stu procentach od jednej osoby zależy to, czy dochodzi do pojednania, które to też jest procesem. Wymaga olbrzymiej cierpliwości obu stron. Nie może również, podobnie jak przebaczenie, następować zbyt pospiesznie. Nie wolno na siłę dążyć do pojednania, ponieważ wówczas ani pojednanie, ani przebaczenie nie będzie trwałe. Będzie tylko zbudowane pod wpływem jakiegoś niepokoju, niecierpliwości, perfekcjonizmu, chorego poczucia winy, poczucia niższości czy lęku o siebie, także negatywnych emocji. Miłość cierpliwa jest. Boże, daj mi tę miłość i w przebaczeniu, i pojednaniu, o którym będziemy mówić w kolejnych naszych spotkaniach.